Panienki, a więc ten głupiec, kochani, to jest, tak jak wspomniałam, podążanie nową drogą, podążanie za swoimi instynktami. A mówiłam też o niezobowiązującym flircie, o przelotnej jak najbardziej znajomości, miłości, o takim braku przywiązania do miejsca i osoby. I to może być rada, to może być wynik, ale wiecie, to wcale nie musi być to, bo to może być w radzie lub w wyniku, aby wyście wybrali nową drogę, nowy kierunek, nowy początek drogi życiowej, podjęcie nowego wyzwania lub przygody, po prostu wejście w nowe życie. I teraz tak, to jest też możliwa niespodzianka, ale popatrzcie, dla osób, które są w związkach i w relacjach, to tak naprawdę jest wejście w nowe życie, podjęcie nowej drogi życiowej, wyznaczenie nowego kierunku cały czas z tą osobą, tak? Tylko w innym kierunku, w nowym kierunku, na wyższym etapie, na wyższym poziomie. Ale może to być oczywiście początek z inną osobą, tak? Nie z tą, z którą jesteście, byliście. A, i to może być zupełnie początek z kimś nowym, z kimś zupełnie innym. I to dotyczy zarówno osób w relacji, jak i osób w sing- jak dla singli, tak? Ponieważ single, osoby, które są same, e, mogą być tutaj w historii podjęcia wyzwania, kreowania, tak? Tego, tego co chcą, osoby, z którą chciałyby być, lub tą, o którą mają w głowie, w myślach, tak? I tutaj stąd potrzeba była tego zawieszenia, zatrzymania, aby pewne rzeczy w sobie, słuchajcie, zrozumieć. Przyjdzie zrozumienie, więc przyjdzie i nowy początek. Nowy początek dla co po niektórych z Was, wy nie wiecie jeszcze, do czego on Was doprowadzi, tak? Ale jesteście otwarci, jesteście radości. Radośni, ruszacie w to z naiwnością dziecka, tak? Wchodzicie w coś. Może tak, drodzy, być. W każdym razie, słuchajcie, ta karta mówi o tym, żeby podejmować ryzyko z tego względu, że a, jak to, <laughs> jakby wam to powiedzieć, że tak naprawdę no, jakby radą jest to, żeby podejmować się nowych działań, nowych wyzwań, tak? Żeby zapomnieć o tym, co znane i zacząć to, co nieznane. E, więc aby w to po prostu ruszyć i oczekiwać nieoczekiwanego, tak? Dla innych to oczywiście początek nowego działania w waszym życiu, po prostu nowego działania. E, kochani, no są to wszelkie początki, tak? E, dla niektórych to też oczywiście y, dziecko, więc y, słuchajcie, to jest też, ta karta też reprezentuje dziecko, więc może tak być, że faktycznie tutaj może w tym wyzwaniu było to, że się staraliście o to dziecko i nowy początek, bo na przykład może być to dziecko, tak? Mogą być te plany, może być taka decyzja, że tak, no to dobrze, to tak, to niech będzie to dziecko, tak? Ta ciąża.
A może będzie ta ciąża i to będzie w wyniku, ale to może być też w radzie. Słuchajcie, w radzie to byłabym ostrożna, jeśli faktycznie byście myśleli, chcieli, dążyli do tego wspólnie, no to jak najbardziej wynikiem może być dziecko, tak? Natomiast y, nigdy nie radzę nikomu ciąży, absolutnie jako czegoś, co miałoby, nie wiem, bardziej mm, mm, wytworzyć jakąś, nie wiem, trwałą więź między partnerami, czy, czy osobami w związku, czy, czy jeżeli komuś się wydaje, że decyzja samodzielna o dziecku coś zmieni, nie, nie róbcie nic na własną rękę takich decyzji. Takie decyzje podejmuje się wspólnie, dlatego że <laughs> to, że wy macie taką wizję, to nie oznacza, że wasza druga osoba też taką ma, bo niestety najczęściej, jeżeli sami podejmujemy decyzję o dziecku, nie, jakby nie rozmawiając o tym z drugą osobą, to no to po, po prostu najczęściej te osoby wtedy same z tymi dziećmi zostają, bo tak to się później kończy i to się kończy tak z wielu powodów. Ale to nie, nie o to chodzi, żeby o tym w tej, w tej chwili rozmawiać, natomiast no, jeżeli jest taka decyzja, to ona ma być obopólna, tak? Jeżeli coś nie jest obopólne, to nie wchodźcie w to sami, bo później zostaniecie z tym sami. To po prostu tak często jest. Um, Natomiast to bardziej może być jako wynikiem ciąża, że tutaj było to wyzwanie, udało się, podjęliście to wyzwanie i słuchajcie, no i tutaj przemyśleliście sprawę i tak, chcemy tego, tak, chcemy tej ciąży lub może ona nawet jest już, tak? Mm, dobra. E, czy coś jeszcze, kochani? Wiecie, radą jest też bycie entuzjastycznym, żeby się bawić, słuchajcie, czasem i przestrzenią, tak, też, też jest taka rada jak najbardziej dla niektórych. No. No w wyniku może być też, słuchajcie, zapowiedź właśnie czegoś, czegoś nowego, jakiegoś rozwoju i ruchu. No. Okej, skarby. Więc tutaj w karcie opiekuńczej to działanie też chciało Wam się tutaj pokazać. Zobaczcie, to działanie. No i najwyraźniej ten nowy początek, podejmuj działania, podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. To jest ten Wasz pierwszy krok. Nie wiem, czy sami, czy w dwójkę, czy w trójkę, <laughs> czy z kimś pod sercem, może tak być, a może dla kogoś, może dla nikogo. Życzę Wam miłości, samych dobrych sytuacji, zdarzeń i energii i do zobaczenia w następnym czytaniu. Buziaczki, pa pa!